W błyskawicznej akcji do lodówki społecznej błyskawicznie przygotowałam marchewkowe ciasto. Mam 6 takich pakunków. Cieplutkie, jeszcze pachnie.
No mi niestety gotowanie nie wychodzi za bardzo, więc ja idę w kierunku znanego sklepu i robię zakupy.
Ja niestety nic nie zrobiłam do lodówki społecznej, nic nie ugotowałam, nic nie upiekłam, natomiast przejrzałam swoje szafki i zrobiłam zakupy. Do lodówki społecznej wrzucę czarną herbatkę, pierogi z mięsem, kukurydzę w puszce, ryż, mandarynki, budyń, kisiel i pierniczki.
Robimy zupkę.
W ten świąteczny czas nie zapominajmy o najbardziej potrzebujących.
Dzielmy się tym, co mamy, z tymi, którzy nie mają.
Podziel się jedzeniem, bo ci się zepsuje.
Podziel się sałatką.
Oddaj śledzia.
A to wszystko możecie oddać i zostawić w lodówce społecznej. Na pewno po świętach Wam zostanie. Podzielcie się.
A jak macie przed świętami, to też się podzielcie.